Mieliśmy rozmawiać o emocjach i porozmawiamy o emocjach, ale nie dzisiaj. Dzisiaj będziemy rozmawiać o pozytywnej nienormalności. Gdzieś tam jeszcze ten temat emocji nie jest w mojej głowie tak poukładany, żebym mógł go przedstawić w sposób, w jaki chcę. Jakby wiem, o co chodzi. Jest to zresztą bardzo prosty temat, gdzie ty pewnie też doskonale wiesz, o co chodzi, ale chciałbym go tak przedstawić, żebyśmy razem, wiedząc, o co chodzi, mieli to klarownie przedstawione właśnie. A nie potrafię tego dzisiaj zrobić. Dlatego pojedziemy z pozytywną nienormalnością. Czym ona dla mnie jest i co trzeba zrobić, żeby móc być pozytywnie nienormalnym. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że normalność to jest coś, do czego możemy dążyć. Czyli nikt nie jest w stu procentach osobą normalną, ale powiemy o kimś, że jest osobą normalną, jeżeli ta osoba będzie znajdowała się w strefie, powiedzmy sobie, normalności. Czyli tu mamy kreskę normalności, do której dążymy, a, do, a nad nią jest druga kreska, której nie możemy przekroczyć, nie możemy wyjść ponad nią, żeby przypadkiem nie okazać się osobą nienormalną. Jesteśmy w strefie normalności. Kiedyś gdzieś tam mózg podyktował mi, być może to jest też właściwe, że mamy trzy kreski. Tak jakby jest kreska normalności na wykresie i dwie kreski. I my balansujemy. Balansujemy, nie możemy przekroczyć ani jednej kreski tutaj do góry, ani drugiej tutaj na dół. I w tym wykresie chodziło mi bardziej o emocje i tak jakby się to matematycznie nie zgrywa, może kwantowo bardziej, że jak jesteśmy ponad tą kreską, to wchodzimy w nienormalność, ale taką bardzo mocno naemocjonowaną różnymi takimi szybkimi reakcjami, takim, że tak powiem, nienormalnym entuzjazmem. Natomiast jak schodzimy poniżej tej kreski, to znowu mamy do czynienia z takim wycofaniem. Kwestie bardziej depresyjne. Znikam, nie interesuje mnie ten świat, nie ma mnie.
I tak jak mówię, uznałem, że ten, okre-, ten wykres nie jest właściwy, a na pewno nie byłby właściwy na to, o czym dzisiaj chcę mówić, czyli strefa normalności. Normalność, tutaj kreska, ponad tą kreską jesteśmy nienormalni, tu jesteśmy normalni. I co trzeba zrobić, żeby być pozytywnie osobą nienormalną? I czy to jest fajne? Dla mnie super. Najpierw i oczywiście wracamy do temaciku. Musimy poznać siebie. Poznać siebie. Musisz poznać siebie, znać swoje emocje, znać swoje reakcje. Musisz znać się na tyle, żeby móc przewidzieć, jak się zachowasz w danej sytuacji. No chyba wiesz, jak się zachowasz w danej sytuacji. I teraz stajesz obok siebie i patrzysz, doszło do jakiejś sytuacji, czy ty na pewno chcesz się tak zachować, jak się zachowujesz. Czy to jest, czy to jest czymś podyktowane, czy, czy tak po prostu chcesz, żeby było. Jeżeli chcesz, nie ma sprawy. Ale wracajmy. Chodzi o to, żeby jak najlepiej poznać siebie. Znam siebie, wiem, co lubię, wiem, czego nie lubię, co mi przeszkadza, co mi nie przeszkadza, jak zareaguję na to, jak nie zareaguję na to, jak powinienem zareagować, et cetera. Znam siebie. Jeżeli już znam siebie, to wiem oczywiście, czy jestem normalny, czy jestem nienormalny. Jeżeli okazało się, że na etapie poznawania siebie okazało się, że jestem nienormalny, to szukam kogoś, kto wie, czym jest normalność. Idę do niego i mówię: słuchaj stary, coś się dzieje, powiedz mi, co mam zrobić, żebym był normalny. Bo jeżeli będę normalny, będzie mi lepiej, będę bardziej akceptowalny w społeczeństwie, w grupie, będzie mi łatwiej w pracy, będzie mi łatwiej w relacji. Jestem normalny, wszyscy dążymy do normalności, wszyscy mniej więcej wiemy, jak grać na boisku normalności, czyli jak znam te zasady, wiem, o co tutaj chodzi, to będzie mi łatwiej. Tu jeszcze taka konkluzja, czy każdy terapeuta, do którego idziesz, psycholog, et cetera, musi być osobą idealną? Ta osoba musi mieć idealną wiedzę na temat tego, czym jest normalność. Natomiast sama jest człowiekiem, może mieć różnego rodzaju problemy. Tylko nie hiperbolizujmy, nie wychodźmy poza pewne ramy. To nie może być seryjny morderca, który będzie ci tłumaczył, jak być grzecznym, no nie? Czy też osoba, która ma dwieście kilo nadwagi i będzie ci układała dietę. Nie. Chodzi mi o to, że jest na przykład trener, który kiedyś był super piłkarzem, na dzień dzisiejszy już nie pozwala mu wiek, przykładowo, bądź jest po jakichś kontuzjach, więc nie pozwala mu to grać idealnie na boisku, ale może być doskonałym trenerem, bo wie, jak ty powinieneś grać, żebyś był idealnym piłkarzem. Czyli jeżeli, ale tu można bardzo szybko się zapędzić w kozi róg. Jeżeli wiem, czym jest ta normalność, to sam staram się wracać do tej normalności, być osobą normalną. I tak jak mówię, czasami możemy nie wiedzieć i gdzieś skręcić. I druga sprawa, jak nie wiem, to szukam jakiejś porady, żeby móc tą normalność poznać. Znam siebie, wiem w przynajmniej dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czym jest ta normalność. Na zasadzie takiej, że nawet byłbym w stanie czasami komuś coś doradzić, bo widzę, że ktoś się zachowuje, wychodzi poza strefę normalności, więc mogę nawet nie doradzać, a w głowie mieć świadomość, czy to jest normalne, czy nie. I teraz, kiedy już coś takiego wiemy, to możemy wychodzić w pozytywny sposób poza tą normalność, co nam bardzo dużo da prywatnie. Czyli najpierw fundament, najpierw baza. Wiem doskonale, czym jest normalność, jak być normalność, po to, żeby móc sobie wykroczyć delikatnie i znaleźć się w pozytywnej nienormalności. Bez tej wiedzy, bez tego fundamentu możemy tak odlecieć ponad tą drugą kreskę, że już nigdy nie uda nam się wrócić z powrotem. Być może nikt już też nam nie pomoże wrócić z powrotem. Co więcej, cokolwiek chcesz w życiu zmienić, nie odbędzie się to bez twojego udziału. Musisz chcieć dokonać zmiany, musisz wyrazić na to zgodę, żeby móc się zmienić. Jak za bardzo wykroczysz poza tą kreskę, znajdziesz się w jakimś dziwnym miejscu, ale z którego nie będziesz chciał wracać, to może się okazać, że nie będziesz chciał też również pomocy, żeby uzyskać wskazówki do drogi powrotnej.
Pozytywna nienormalność. Pozytywna nienormalność to jest właśnie to, że czasami siedzimy w towarzystwie i nie rozumiemy, dlaczego ten człowiek w ogóle nie pije alkoholu, dlaczego tamten człowiek idealnie trzyma się diety. Po co ta osoba poza pracą robi dziesięć jeszcze innych różnych rzeczy? Dlaczego on musi tak kombinować? Każdy żyje po swojemu. Ale jeżeli żyjesz, robisz coś więcej dla siebie, uczysz się języków, podróżujesz po świecie, wspaniale zarządzasz firmą, osiągasz sukcesy w sporcie, w nauce, w biznesie, czyli tak jakby wykracza, wykraczasz poza standard. Ale to jest właśnie ta pozytywna nienormalność, taka, która najprawdopodobniej nie wybije cię nie wiadomo jak w świat, do którego nie będziesz umiał wrócić, bo wiesz, czym jest normalność. Masz ten swój fundament. Oczywiście czasami się dzieje tak, że ktoś staje się pozytywnie nienormalny, nie wiedząc, czym jest ta normalność. I to też bardzo często właśnie jest problemem, gdyż w pewnym momencie taka osoba rozgląda się ok- naokoło siebie i okazuje się, że jest sama. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Jesteś pozytywnie nienormalny, ale masz swoją strukturę, chcesz być pośród ludzi, chcesz swoimi sukcesami cieszyć się z innymi osobami. Przypomnij sobie, bądź zaciągnij rady, czym jest normalność, a będąc, pozostając w swojej strefie, będziesz mógł sobie doskonale radzić i żyć po swojemu.